Walentynkowy Flesz nie różni się niczym od pozostałych.
So I called in the cavalry and put together a team.
Jak przedstawiciele Activision podsumowali problemy Call of Duty Warzone po grudniowym update'cie, schrzaniliśmy sprawę. Nie są oni zadowoleni ze stanu projektu, mimo że miał to być tylko dodatek do Modern Warfare, a sukces jest ogromny. Sezon drugi zostaje zatem opóźniony z uwagi na pracę nad naprawą błędów.
Let's take a look at the world of Lost Ark.
Różnie to bywa z tym Lost Ark. Debiutując przebija Counter-Strike'a na Steamie, ludziom nie podoba się endgame'owy wątek hazardowy i serwery są dalej zapchane. Z drugiej strony gracze znaleźli w warunkach świadczenia usług zapis dotyczący tego, że tylko ludzie mogą je zaakceptować, dosłownie nie kosmici, zwierzęta czy A I, okej?
From the age when our world.
Gracze Minecrafta nie przestają zaskakiwać. Matt Batwings, korzystając z Redstone'a, w szesnaście godzin odwzorował grę słowną Wordle. Ta nieco różni się od pierwowzoru, wymagając dwóch graczy, a wyrazy nie są słowami per se, a przynajmniej mogą nie być. Jeśli zainteresowało was to na tyle, by samemu spróbować, mapa dostępna jest na stronie Planet Minecraft. I uwaga, uwaga, Komputronik odpala nowy kanał YouTube. Już piętnastego lutego o godzinie osiemnastej odbędzie się wielki roast technologiczny z gościnnym udziałem Arasza i Kacpra Pitali. Jeśli będziecie chcieli podzielić się swoimi historiami, to podczas transmisji prowadzący będą czekać na wasze telefony. Link do transmisji znajdziecie w opisie.
Someone once told me
Sieć zostaje powoli zalana pierwszymi recenzjami gry Horizon Forbidden West i mamy zgodność. PlayStation otrzymało kolejny świetny ekskluzyw. Sequel jest większy, ładniejszy, ale nie rewolucyjny. Nie udało się także z ilością dialogów czy wspinaczką, ale to wciąż godny sequel pod hasłem więcej i lepiej z tym samym.
to serve a purpose.
Discipline. Control.
I cyk, pierwsze elementy rozwoju Dying Light dwa trafiają dziś do gry. Techland zapowiadało, że po premierze otrzymamy trochę darmowej zawartości i tak otrzymujemy Authority Pack. Jest to pełny mundur znajomej frakcji, tylko że nie, dostajemy tylko napierśnik, spodnie i buty. Na kolejne elementy musimy już poczekać.
Our values are more than just some big words.
Studio Shiro Games przedstawiło plan rozwoju Wartales, łączącego strategię z R P G-ami. W marcu gracze mogą spodziewać się nowego regionu, podniesienia maksymalnego poziomu czy hord nowych wrogów. Latem jeszcze więcej terenów, relacje między członkami drużyny, a nawet wielki turniej. Ładnie się to kręci, oj ładnie. I w nowy tydzień stylem Flesza wchodzimy. Miłego.